Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ponownie plener i mm, dzisiaj jestem w terenie z czymś tak gigantycznym. E, otóż Canon E O S R z dopiętym przez adapter obiektywem Canon E F sześćset milimetrów ze stałym światłem cztery. Jest to trzecia wersja e, tego obiektywu. Fantastyczne szkło, oczywiście nie dla mnie jako fotografa krajobrazu, natomiast ja chciałbym zobaczyć dzisiaj, czy da się czymś takim robić zdjęcia krajobrazu, bo z pewnością się da. Pytanie, co z tego wyniknie. Jestem w Nowej Dąbrowie. Dzisiaj pogoda lepsza niż wczoraj, bo wczoraj byłem tutaj również, ale bardzo mocno padało. Natomiast dzięki uprzejmości Canona ten obiektyw trafił do nas do, do testów i o ile my nie fotografujemy dzikiej przyrody, tak jak powiedziałem, to sama możliwość przetestowania, zabrania tego typu sprzętu w plener jest ogromną frajdą. Troszeczkę też ryzykiem, bo nie jest to szkło tanie, jak się domyślacie. Obiektyw, który waży około trzech kilogramów, jest zdecydowanie lżejszy od wersji drugiej, która optycznie miała mniej więcej te same parametry, w sensie takim, że też stałe światło cztery, też sześćset milimetrów, natomiast ważyła o dziewięćset gram, czy też waży o dziewięćset gram więcej, więc spora oszczędność na wadze, trochę inna konstrukcja. O ile mi wiadomo, wiele elementów zostało przesuniętych bliżej korpusu, dzięki czemu trzymając ten obiektyw i mierząc z niego, tutaj ten przód nam nie ucieka bardzo mocno w dół i no z tym, z tym Canonem E O S R wygląda to dosyć śmiesznie, ale zobaczymy, co z tego wyniknie, więc za chwilę ruszamy. Tutaj kawałek około czterystu metrów.
No więc właśnie, czy taką sześćsetką da się fotografować krajobraz? Z pewnością się da. To jest chyba tylko i wyłącznie kwestia tego, żeby znaleźć jakieś ciekawe tematy. Dzisiaj te warunki nie są jakieś spektakularne, więc <laughs> jest też środek dnia, bo jest godzina około piętnasta, ale ja zawsze mówię, że nie ma złej pory na fotografowanie, tym bardziej, że bardzo chcę poznać to miejsce, do którego w tej chwili zmierzamy. No i zobaczymy, jak to w praktyce wygląda. Mam nadzieję, że parę jakichś takich wycinków tego lasu, do którego idziemy, uda się sfotografować i mimo tych warunków właśnie, które mamy, będą one dosyć interesujące i po jakiejś delikatnej postprodukcji coś z tych zdjęć da się wykorzystać, a może też uda się sfotografować jakieś ptaki czy po prostu zwierzęta. Jest to, to taki teren, gdzie jest dosyć sporo saren, łosi, jeleni, więc kto wie, co tutaj spotkamy. Także idziemy dalej i zobaczymy, jak to wygląda. Drepczę sobie teraz po dość takim grząskim terenie, ale mimo wszystko w miarę suchym, z racji tego, że no to jest taki czas, gdzie po prostu jest bardzo sucho i tutaj z pewnością normalnie brodziłbym w wodzie. Teraz momentami mnie nieco wsysa, ale w praktyce daje się tędy normalnie wędrować. W takich sytuacjach jak ta, wodery, które mam na sobie, też bardzo pomagają chronić się od kleszczy, bo normalnie pewnie idąc w tych trawach, w których kleszczy z reguły jest dość sporo, byłbym nimi cały obsypany.
A mając na sobie wodery, ograniczam nieco to ryzyko. Wychodzę w tej chwili z tych wysokich traw. W międzyczasie fotografuję właśnie tą sześćsetką. I muszę przyznać, że zdecydowanie nie jest to rzecz łatwa i prosta, bo wraz z kolejnymi krokami w takim terenie jak ten tutaj robimy się coraz bardziej zmęczeni oczywiście. Ten obiektyw też swoje waży, bo tak jak powiedziałem na wstępie około trzech kilogramów, więc no trzeba też troszeczkę podźwigać i ta stabilizacja, ta podpora w postaci własnej ręki wcale nie jest taka, e, taka łatwa do utrzymania stabilnego tego obiektywu. No ale powoli pstrykam sobie tutaj jakieś takie zdjęcia, które pozwalają mi tak naprawdę wyseparować z tego bałaganu leśnego i z tego gęstego terenu jakieś pojedyncze kadry. Wy je w trakcie tego filmiku możecie po prostu sobie oglądać. No właśnie, czy to jest obiektyw do fotografii krajobrazu? Słuchajcie. Mm. Nie, to jest obiektyw do fotografowania e, dzikiej przyrody, a mówiąc zupełnie szczerze, jak widzieliście na e, tych kilku zdjęciach, które e, tutaj wrzuciłem, no po pierwsze, tak jak już powiedziałem wcześniej, to nie są warunki na e, takie fotografowanie krajobrazu, jak zazwyczaj uprawiamy. Nie jest to wschód słońca, nie jest to zachód słońca, jest to po prostu późne popołudnie, szesnasta trzydzieści. Natomiast rzeczywiście bardzo dużą przyjemnością, a jednocześnie wysiłkiem jest fotografowanie tego typu szkłem. Obiektyw zdecydowanie, jeśli mówimy o fotografii krajobrazu, o takim terenie, na którym w tej chwili jesteśmy, to jest to obiektyw bardzo selektywny. To znaczy mniej więcej z tego miejsca jestem w stanie fotografować interesujące fragmenty tego lasu, który jest od nas, myślę, około trzystu metrów, więc będąc bliżej właściwie bardzo trudno cokolwiek tym, tym obiektywem zrobić. Także tak jak powiedziałem, obiektyw bardzo selektywny, natomiast <laughs> jestem przekonany, ucieszyłby niejednego fotografa dzikich zwierząt, ptaków, bo naprawdę to światło cztery, konstrukcja tego obiektywu, wszystkie te elementy związane ze wsparciem systemu fokusu na pewno bardzo ułatwiają fotografowanie. A ja zdaje się widzę sarnę, albo się mylę, więc musimy zobaczyć, co to, co to tak naprawdę jest.
Tak, widzę czarne. Te nowe konstrukcje w czterysetce, sześćsetce i osiemsetce zdecydowanie lżejsze od poprzednich modeli, więc myślę, że jeżeli ktokolwiek z Was fotografuje dziką przyrodę, to te obiektywy są zdecydowanie dla Was, natomiast zdecydowanie też, jeżeli nie zajmujecie się tym zawodowo, to polecam inne rozwiązania, bo mniej więcej jeden milimetr takiego obiektywu kosztuje sto złotych, więc jest to rzecz zdecydowanie pro i zdecydowanie bardzo droga i, i trzeba się tym zajmować zawodowo, żeby z tego typu szkieł korzystać przy, przy pracy, bo żadnego amatora nie będzie stać na to, żeby z tego typu szkieł korzystać. Nas absolutnie na takie szkła stać by nie było. Tomek wraca do Was już niedługo z fotoodlotem. Będzie najprawdopodobniej też od Tomka nowa seria. Ja zachęcam do tego, żebyście zajrzeli do naszego sklepu, bo w przedsprzedaży do dwunastego czerwca za czterdzieści dziewięć złotych, później będzie cena sześćdziesiąt dziewięć od trzynastego czerwca, za czterdzieści dziewięć złotych możecie kupić w przedsprzedaży naszego kolejnego e-booka. Pierwszy był darmowy, jeśli zapisaliście się do newslettera, to tego e-booka możecie pobrać sobie za darmo, właściwie otrzymacie go w mailu powitalnym. Natomiast ten to jest e-book pod tytułem Twój profil na Instagramie, jak oswoić algorytm. E-book, który przygotowany został przez Michała Rańko, naszego patrona, który też pisze na naszym blogu. Znajdziecie, znajdziecie dwa artykuły, które są podstawą tego e-booka, bo zadaliście mnóstwo dodatkowych pytań. Dwa artykuły poświęcone właśnie Instagramowi. Więc jeżeli macie konto na Instagramie, jeżeli chcecie je rozwijać, jeżeli myślicie o koncie na Instagramie, to zdecydowanie jest to produkt dla Was i ten e-book, tak jak powiedziałem, do dwunastego czerwca za jedyne czterdzieści dziewięć złotych, więc zachęcam do tego, żeby po niego sięgnąć. No i cóż, ja się z Wami żegnam. Zobaczcie jeszcze na koniec kilka zdjęć. Do zobaczenia, moi drodzy, do usłyszenia i cześć!